Elo mordy, obniżam swe loty, badam page w internecie. Z tej okazji nazwiecie mnie youtuberem. Daj na suba na zachętę, kliknij łapkę i dzwoneczek. Dostaniesz powiadomienie, nowości otrzymasz mailem, a w internecie kupię cię na wagę z całym chlebem. Tylko odfiltruję z logów, jak się przed ekranem czepiesz, bo w necie jesteś zwykłą męcą, zombim ścierwem, randomowym name'em, nawet nie człowiekiem. Tak się bawi szlachta, no to szlachta biedę klepie, kiedy adoracji grono lajkuje kolejną ściemę i zawzięcie trzyma tezę, oddając się temu wiernie, gdzie profil społecznościowy jest ich jedynym istnieniem. I to całe pierdolenie o śledzeniu forum, o reklamach konsol i o trakowaniu kroków. Może dla zasady wyłącz wszystko i nie wychodź z domu. Personalizacja ma ci pomóc, a nie śledzić fochów, bo i po chuj. Pierdolona gra pozorów, myślisz mało nam hardkoru, czego jeszcze chcesz gamoniu, byś się nie czuł jak niedorób, co? Z miejsca na web VR montuj, pakuj się już do słoika, ziomuś, bez obrazy, bez żadnych skrupułów i bez twarzy. Tworzysz siebie w wirtualnym świecie, nawet i 5 razy będziesz fajny, będziesz mógł mordować unikając kary, oddasz tylko swe organy. Akceptujesz regulamin? Tak, wiem, przecież czytasz go jak każdy pajac ważny, co go kilka stron malutką ścianką skutecznie odstraszy. Dawno przewidziane fakty dla tych samych odważnych, co nie znają etykiety, znają system komentarzy. Tak, wiem, ciężkie treści wyglądają jak zaklęcie. Przyjemniej jest walnąć zdjęcie, po czym wygładzić filtrami krzywą gębę. Dalej masz spinę z lusterkiem, pogłębiacie depresję, pogłębiacie schizofrenię leszcze.
Nie dojdziesz przekazu kodów, wiozę prawdę w bagażowym luku. Zawsze do przodu i zawsze do spodu.
To zamach był, znaczy pułapka, ile warte jest co mam, że nienawiść przerasta.
Nieważne ze wsi czy z miasta, byłbym wami, do domu bym wchodził przez komin, byłbym się kurwa pochlastał.
Wyścig do szelestu, bo chuj mi to wszystko. Ja to ja, a nie imię i nazwisko. Nie dojdziesz przekazu kodów, wiozę prawdę w bagażowym luku. Zawsze do przodu i zawsze do spodu.
To zamach był, znaczy pułapka, ile warte jest co mam, że nienawiść przerasta.
Nieważne ze wsi czy z miasta, byłbym wami, do domu bym wchodził przez komin, byłbym się kurwa pochlastał.
Wyścig do szelestu, bo chuj mi to wszystko. Ja to ja, a nie imię i nazwisko.
Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski KILLUMINATI WEAR, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team. Dodaj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team.